Uczestnicy projektu mieli pełną świadomość znaczenia ich udziału. Zdawali sobie sprawę, w jaki sposób będą ich głosy przekazywane przez tą instalację. Bardzo dużo włożyli serca w znalezienie słów na te doświadczenia, które właściwie słów nie ma. A więc wzięli na siebie bardzo ciężką odpowiedzialność i zadanie mówienia nie tylko o tym, co sami przeżyli, ale przekazania tego, co im przekazali, poprzednie pokolenie im przekazało, po to, żeby następne pokolenia i jeszcze następne mogły jak najwięcej wejść w doświadczenie tej katastrofy, tragedii, zbrodni wojennej i wojny jako takiej. To są w większości przedstawiciele tak zwanej ludności cywilnej. Ale ludność cywilna najbardziej jest poszkodowana wojnami. Statystyka mówi, że na każdego żołnierza, który ginie, ginie 10 osób ludności cywilnej, ludności miast przede wszystkim. Więc ta instalacja, ta praca jest poświęcona pamięci właśnie ludności Warszawy.
Dla mnie bolesne jest mówienie, że powstanie było niepotrzebne i że to była zła decyzja.